Marcin Sprawka, prezes Yoshi S A jest naszym gościem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Dwa zdania na temat waszej firmy, bo to nie jest tak, że wy robicie urządzenia do zabijania, wy robicie urządzenia, które pomagają w treningu ratowania ludzi na polu walki.
Tak jest. Yoshi jest funduszem technologicznym, specjalizujemy się w technologiach obronnych i medycznych. Pracujemy głównie na pograniczu medycyny i obronności, czyli w elementach medycyny pola walki. Tworzymy trenażery wysokiej wierności do symulowania różnego rodzaju urazów, ran, na których medycy, przyszli medycy i operatorzy mogą ćwiczyć tamowanie masywnych krwotoków.
Jasne. I jesteście notowani swoją drogą na New Connectie, więc tak. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, może sprawdzić, jak wam idzie. O, od początku roku minus trzy i pół procent, ale i właśnie, i tu jest pytanie, czy te wielkie środki, które trafiają, czy mają trafiać do polskiej zbrojeniówki, rzeczywiście będą w stanie ją wspierać? Czy widzi pan, no bo jesteście ewidentnie w tym sektorze, czy widzi pan nadciągającą falę gotówki i zamówień?
No tak naprawdę wszyscy mamy ogromną nadzieję, że ta fala gotówki się pojawi i zamówienia rządowe zaczną napływać, biorąc pod uwagę, że nasz rząd planuje utworzenie kolejnego rodzaju sił zbrojnych, czyli wojska medyczne. Mamy wielką nadzieję, że będziemy właśnie na, w, w, tym, w tym strumieniu wpływów i zamówień znajdziemy się. Ja mam poniekąd pewne wątpliwości w tym zakresie, bo stawiamy na sprzęt ciężki, ale wierzę, że jednak nasz rząd pójdzie bardzo mocno w kierunku zamówień w rodzimych firmach. Wierzę, że uda nam się rozwinąć tą gałąź, tą branżę i mam nadzieję ogromną, że rządzący dostrzegą to, że są jeszcze firmy prywatne, nie tylko Polska Grupa Zbrojeniowa, która dostarcza ciężki sprzęt, ale też jest cała masa firm prywatnych, które zajmują się właśnie medycyną, zajmują się zbrojeniem, zbrojeniówką mhm. I będziemy w stanie do, dostarczać dla naszego wojska różnego rodzaju rozwiązania. W tej chwili nasze trenażery są stosowane już w naszej armii. Jednostki specjalne używają naszych trenażerów, więc mamy dobre referencje w zakresie wdrożenia tych rozwiązań. A tutaj nawet chodzi nie tylko o trenażery, ale także chodzi o urządzenia medyczne, bo tak jak powiedziałem na wstępie, my jesteśmy funduszem technologicznym specjalizującym się w medycynie i w obronności, więc oprócz tych trenażerów, na których mogą ćwiczyć operatorzy czy, czy medycy, mamy także całą masę urządzeń podwójnego zastosowania, które wynikają z medycyny, zastosowań medycznych.
Jasne. A... Jasne. Um, Pytanie, które chyba jest jednym z najważniejszych, jakie stoi przed polską branżą zbrojeniową, która produkuje znakomite prototypy, ale wydaje się mieć problem z przeskalowaniem produkcji pod duże zamówienia. Stąd, mimo że mamy różnego rodzaju wozy bojowe, haubice i tak dalej, bardzo wysoko oceniane, to potem kupujemy jako kraj uzbrojenie za granicą. Pytanie brzmi, czy na przykład wy jesteście w stanie, kiedy pojawi się duże zamówienie, odpowiedzieć na to zamówienie dużą produkcją? Czy nie okaże się, że jakby będzie strumień zamówień, no ale trzeba je będzie realizować za granicą, bo, bo, bo skala produkcji osiągalna przez polskie firmy będzie po prostu zbyt mała.
Nie mamy z tym problemu.
Jak to wygląda u was?
Nie mamy z tym problemu, mamy uruchomione możliwości i środki, które pozwolą nam tak naprawdę zrealizować dowolne zamówienie w dowolnym wolumenie, w dowolnej wielkości. Tutaj tego się nie obawiamy. To jest tylko kwestia dobrej woli rządzących, dobrej woli Ministerstwa Obrony Narodowej, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, żeby składać tego typu zamówienia.
A pojawiają się już jakieś rozmowy, przymiarki do tych zamówień? Widać ruch, tak, który jest po waszej, jakby w waszym kierunku, a nie tylko w stronę, że tak powiem, opinii publicznej, opowiadaniem o tym, że te wydatki muszą być większe i takim trochę czarowaniem procentami P K B?
No w tej chwili jesteśmy w trakcie rozmowy, rozmów z Ministerstwem Obrony Narodowej. Prowadzimy rozmowy w zakresie właśnie urządzeń medycznych z możliwością dostarczania ich do wojska. Ten dialog powolutku, powolutku nam się rozwija. W przypadku naszych trenażerów wygodniej jest pracować z poszczególnymi jednostkami ze względu na, na charakter, charakter naszych urządzeń. Chociaż zdecydowanie wolelibyśmy, gdyby to było duże zamówienie z, z Ministerstwa na przykład Obrony Narodowej. W ten sposób podeszliśmy do tematu z, ze Strażą Pożarną, z O S P. W ramach ustawy o obronie cywilnej rozwijamy tą gałąź szkolenia i dostarczania trenażerów dla O S P. I to nam się bardzo, bardzo fajnie rozwija. Chcielibyśmy to przeskalować też na, na struktury Ministerstwa Obrony Narodowej.
Swoją drogą planujecie przejście na parkiet główny Warszawskiej Giełdy Papierów Wartościowych. Są jakieś, że tak powiem, perspektywy dat, kiedy mogłoby się to wydarzyć?
No mamy nadzieję marzec przyszłego roku. Chcielibyśmy, pierwotny plan był taki, że chcemy to robić na jesieni tego roku, ale ze względu na nowelę wynikającą z prawa chcemy się przenieść na, w marcu przyszłego roku, żeby zrobić to na spokojnie, podciągnąć zdecydowanie wyniki finansowe na bazie tych kontraktów, które w tej chwili są przygotowywane i dopiero wtedy w, na, na wiosnę przyszłego roku z takim lepszym tąpnięciem impetem wejść na, na rynek główny.
Trzymamy kciuki w takim razie. Marcin Sprawka, prezes Yoshi S A.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za poranne spotkanie.